Szczury i myszy znikają w ciągu jednej minuty. Nie musisz kupować szkodliwych pułapek. Ten sposób uchroni Twój dom przed niechcianymi gryzoniami. Pierwszą rzeczą, której potrzebujesz, jest plastikowa miska. Do tej miski wsyp 3 łyżki mąki pszennej. Następnie wsyp 2 łyżki drożdży w proszku. Na sam koniec dodaj 1 łyżkę startego sera. Wszystkie składniki starannie wymieszaj. Taką miskę pozostaw przed domem lub przy drzwiach wejściowych. Możesz także rozsypać miksturę w miejscach przy wejściu do domu. Aromat sera, który znajduje się w misce, sprawi, że przyciągnie on myszy. Jednak kiedy zaczną spożywać stworzoną miksturę z miski, to reszta składników fermentuje w ich żołądkach w tym czasie, nie będą w stanie strawić drożdży i mąki. Gwarantuję, że ta naturalna pułapka sprawdzi się idealnie. Dzięki temu prostemu rozwiązaniu pozbędziesz się gryzoni szybko i skutecznie, bez potrzeby stosowania chemikaliów.